Mi jedzie.
Widzisz? Mówiłem, zostaw. Nic, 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 nic. Nic, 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 nic. No zatnij, kudy babo ci wejdzie w... Ej, bo większe coś? Te karaś? Ej, a ja gdzie mam spławik? Widzisz tam gdzieś mój spławik? A. Żeś naprawił. Tak się właśnie nagrywa wstępy. Jak są wędki zarzucone.
Czekaj. Karpika, tak jak wszystkie, jedyny rocznik się wydaje.
Dobra. Ostatni luk. Nie ma nic, nie bierze, dobra.
Cześć wszystkim.
Cześć, dzisiaj jesteśmy na jeziorku, na którym już byliśmy. Przyszliśmy udowadniać, że są tutaj rybki.
I są, coś złowiliśmy.
Tak, bo ostatnio <laughs> odstawiliśmy żenadę i nie złowiliśmy ryb, które zapowiadaliśmy, no ale dzisiaj już jakieś rybki się pojawiły, dlatego postanowiliśmy nagrać wstęp. Oczywiście chwilę po rozpoczęciu łowienia, no i
Już jesteśmy tu, z półtorej godzinki.
no jesteśmy jakieś półtorej godzinki, jakieś pierwsze rybki mamy w siatce, nagrane.
Wynik 4-3 na moją korzyść.
No, mam nadzieję, że będzie, że wynik okaże się wygrany na moją korzyść. No i co? Łowimy. Że jest pierwsza rybka. Nie zdążyliśmy nic nagrać. O, o, karasek. A nie.
Proszę bardzo. Jak przystało na stawik prywatny. Ops, maluteńki karpik, ale bardzo cieszy. Pięknie wygląda. No, rybka trafia do wody. Jeszcze kilka fotek. Zobaczymy, co dalej. Jest druga rybka. O, tym razem kapkę ładniejsza.
Kość się pianka. Pierwsza rybka, moja, nasza druga.
Puszczamy do siatki i pod koniec będziemy widzieli ile.
Zapowiada się obiecująco.
No właśnie. Jest łowca.
2-1 jak na razie.
Ciągniesz to, jakby to był normalnie karp 4 kilo, ale...
Nie będę szarpać ryby na siebie. Proszę bardzo. 2-1, Konrad. Długo nie brał, ale w końcu coś jest. Czekamy na więcej.
O, dzisiaj mnie deklasujesz.
Wow, wow, wow.
O, najładniejszy chyba z dzisiejszych. Pokaż się go z nimi.
Kolejny karpik. Ładna rybka. Słabo bierze, ale coś jest.
No, karpik nie jest duży, takie 25 cm, ale są większe. Może coś się zacznie dzisiaj dziać.
Zaraz odhaczamy.
Chwilkę po rzucie. O, uderzył taki karpik. O, malutki, ale coś tam walczą. Zawsze jest jakiś opór na wędce. I zawsze jakaś rybka w siatce. No nic, zobaczymy, ile tego będzie pod koniec. Odpinamy i do siateczki. Kolejny karpik, tym razem z opadu.
Dopiero co rzuciłem, zwijałem, żeby po prostu podwinąć. Czuję opór, patrzę.
Tak, rybka zdecydowanie wzięła w opadzie. Może to znak, że stoją gdzieś w pół wody. Zobaczymy. Łowimy dalej.
Także kolejny.
Kolejna rybka z opadu.
Ja powiem ci, że jakbyś o takiego karasia tej wielkości złowił, to by tak nie walczył jak to, a popatrz. Jak chodzi.
Zdrowe są, dobrze.
Ładnie, ładnie. W dobrej formie. O. Spięła się, no ale fan był, tak? Niestety rybki musieliśmy wypuścić. Znaczy musieliśmy, nie musieliśmy. Przyszedł tutaj sąsiad i po prostu człowiek starszej daty, no i był święcie przekonany, że te ryby zdychają w tej siatce, więc dla świętego spokoju po prostu je wypuściliśmy. Złowiliśmy też karpia pełnołuskiego, malutkiego, ale wypuściliśmy go od razu do wody. Gdzieś tutaj się zdjęcie powinno pojawić.
Teraz wszystko będzie na zdjęciach.
No, także łowimy dalej.
Ten spławik. Jest.
O, żeby nie było, <laughs> nie tylko karpie, konki też, <laughs> zażar na kukurydzę. Bo może go kolor zwabił. Nic, łowimy dalej. Kolejny karpik mały z ciekawego miejsca. Zaraz spróbuję złowić jeszcze jednego. Ja nie wiem, czy takie malutkie karpiki mogą mieć tarło, ale wydaje mi się, że to jest właśnie ta wysypka tarłowa. No nic, o! Jest do wody. A ja spróbuję złowić następnego. Kolejny karpik. Kurczę, niestety branie się nie nagrało, a bawiłem się tyle, żeby je nagrać. No nic, wypuszczamy i szukamy kolejnego już. Było branie. Może za wcześnie. Jest karpik. A nie, karaś. Nie wiem, czy mnie widać taki oto karasik. Kropimy. Branie było fajnie widać. Rybka ewidentnie jechała w stronę krzaków. Zobaczymy. Spróbujemy tak dalej, może się uda nagrać jakieś branie jeszcze.
Także jest już po 11 i na dzisiaj kończymy nasze połowy. Ryba dopisała, coś chodziło, coś złowiliśmy, było parę karpi, jeden pełnołuski, ale no nie udało nam się go nagrać.
No jest zdjęcie. Poza tym tam był jakiś okonek, jakieś karasie, ale ogólnie złowiliśmy coś koło 13-14 ryb. Nie wszystkie nagrywaliśmy. No ale nie można powiedzieć, że też nic nie złowiliśmy.
Nie było po prostu jak.
Powiedzmy, że ten wyjazd jest satysfakcjonujący, chociaż mogłoby być kapkę lepiej. No i co? No i tyle. Do następnej wyprawy. Cześć.
Serwus.